Cześć, cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie. Wreszcie udało mi się nagrać bez lampy, mimo że w Warszawie jest dzisiaj dosyć pochmurno. A co dzisiaj będziemy robić? No, jak widzicie, mam tutaj dosyć sporo drobnych. Tutaj są wszystkie pomieszane mniejsze nominały. Tutaj są pomieszane mniejsze monety od dwudziestu groszy w dół. Tu mamy pięć złotych, dwa złote, złotówkę i pięćdziesiąt groszy. A do czego mi jest to potrzebne? No to są ogólnie wszystkie y, monety, jakie zebraliśmy na nasze wesele. Jako że jest ich tak dużo, to po prostu, po pierwsze ciężko mi je przetrzymywać, znaczy trzymam je ogólnie w takim słoiku, ale jeśli chcę wiedzieć, ile dokładnie ich mam, no to ciężko mi się to dosyć liczy. Więc uznałam, że to czas wreszcie na mój pierwszy taki, powiedzmy, budżetownik z prawdziwego zdarzenia i na moje pierwsze wyzwania finansowe. Co prawda, jak wiecie, w tym roku rozpoczęłam już pierwsze wyzwania finansowe, jednak są one w moich normalnych segregatorach i głównie opierają się na banknotach. Od razu mówię, że moich stałych segregatorów z moimi funduszami celowymi oraz naszymi wspólnymi funduszami celowymi nie wymieniam. Nadal zostają jakie są, a teraz po prostu dochodzi mi jeszcze jeden i on właśnie jest głównie na te monety oraz na jakieś dodatkowe pieniądze związane właśnie ze zbieraniem na wesele. I tak on się prezentuje. Tutaj mam piękną naklejkę od Izy z kanału Porachowane, u której zamówiłam wyzwania, które są w środku. A sam budżetownik zakupiłam jeszcze się targując na Vinted. I już był razem z kopertami. Taką opcję wybrałam. No i tak, to jest wyzwanie, przez które wszystko się zaczęło, ponieważ tak mi się podoba. Nie dość, że bardzo lubię Halloween, lubię również wszystkie podcasty kryminalne, to uznałam, że no po prostu to jest super i bardzo bym chciała zagrać właśnie w taką grę oszczędnościową. Dlatego zakupiłam to wyzwanie oraz kilka innych. Na szybko teraz Wam pokażę. Właśnie tutaj mamy pierwsze wyzwanie Halloween razem z kartami i z kostką. Dalej mamy grę oszczędnościową trójki.
Kolejna jest to domino. To jest dodatkowa karta, którą otrzymałam wraz z moim zamówieniem Bingo z Sową. Dziękuję bardzo. Tutaj mamy wyzwanie puzzle i jak widać jeden puzzle to będzie pięć złotych. I tutaj mamy mój słoik dwa złote i mój słoik Wol dwa i tutaj będziemy zbierać jedynki. I to są wyzwania, przez które przejdziemy najpierw, gdyż mam tutaj wyzwanie miliony monet i do tego wyzwania trafią wszystkie drobniaki, cała kasa, jaka zostanie tutaj po rozegraniu tych wszystkich wyzwań. Także jeśli macie ochotę zostać ze mną, razem ze mną pograć i razem ze mną porzucać kostką, to zapraszam i <laughs> zaczynamy! Dobra, więc stoimy na starcie i wypadło pięć. Super. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, mamy nagrobek. Teraz szukamy sobie w kartach. Dobra. Legenda głosi, że w noc Halloween żyje zombie. Zainwestuj w porządny zamek do drzwi, odłóż dwadzieścia pięć złotych do koperty. No i dobra. Tu mamy dziesięć, dwadzieścia i dwadzieścia pięć. Ok. I w sumie zagramy sobie jeszcze raz. Czemu nie? jeden. Mamy duszka. O, super. Noc duchów przed tobą, koniecznie wypierz prześcieradła, by wtopić się w tłum. Odłóż do koperty dwanaście złotych na pralnię. Dobra, więc mamy pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Dobra. A, może jeszcze raz, bo większość późniejszych wyzwań ma mniejsze kwoty. No i mamy trzy. Raz, dwa, trzy. Czarownica zgubiła swoją tiarę. W nagrodę za odnalezienie jej spełni twoje życzenie. Odłóż do koperty kwotę, na jaką masz ochotę. No dobra, to tak, weźmy sobie trochę tych pięćdziesięciogroszówek. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, Dziewięć, dziesięć, dobra, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dobra, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy i piątka, odkładamy dwadzieścia osiem złotych, tyle ile w tym roku będę miała lat. dwadzieścia osiem plus było dwanaście i było dwadzieścia pięć, to razem odłożyliśmy tutaj sześćdziesiąt pięć złotych i zaraz zapiszemy sobie w statusie. Dobra, wyjęłam sobie, żeby było mi łatwiej pisać. Dzisiaj mamy siedemnasty i mamy sześćdziesiąt pięć złotych. Dobra, i suma sześćdziesiąt pięć, super. <laughs> Tak, wiem, że nie będzie mi się zamykał ten budżetownik, ale yy, pomyślę o tym, aby później wymienić yy, na przykład, yy, nie wiem, w N B P albo w jakimś innym miejscu te drobne na już normalne, grubsze pieniądze. No i dobra, tutaj mamy teraz grę oszczędnościową trójki, więc rzucamy sobie kostką. Ok, mamy dwa, trzy, oj, rachunki mi spadły. <laughs> Cztery, ok, idziemy po kolei. No dobra, to mamy tak, dwa, trzydzieści i cztery. I wrzucamy do koperty. Tutaj zagramy sobie na pewno kilka razy. Mamy jeden, cztery, jeden, jeden, czterdzieści, o, jeden. Kolejna tura, u, cztery, dwa, I cztery. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, dwadzieścia i cztery. Dobra. I jeszcze raz. Jeden, sześć i trzy. Jeden, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, trzy. I ostatni raz sobie zagramy. Uh, sześć, dwa. Jeszcze raz, bo... O! sześć, dwadzieścia sześć. Dobrze. To mamy tak pięć złotych, sześć, albo wiecie co? Dwa. Mamy dużo tych jedynek. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwadzieścia, pięć i grosik. No i dobra. Tutaj zamykamy i podliczymy sobie, ile razem tutaj odłożyliśmy. piętnaście złotych i osiemdziesiąt osiem groszy. To wyzwanie nie ma statusu, ale ja i tak sobie zapiszę tutaj z tyłu, bo czemu nie? Też ta strona jest laminowana. Dzisiaj jest siedemnasty i robimy plus oś, piętnaście osiemdziesiąt osiem i mamy razem piętnaście osiemdziesiąt osiem. Dobra. Przechodzimy dalej i mamy domino. Można razem tutaj zebrać dwieście złotych. No i dobra, w sumie polecimy sobie po kolei. Mamy sześć. Wiem, że tak mało widać, co prawda, ale może w sumie wezmę inny kolor.
Dobra, tego już trochę widać. Aczkolwiek wygląda na bardziej różowy niż fioletowy, a ja jestem akurat... Yy, bardzo nie lubię różowego, ale dobra. To tylko kolor, nie? Dobra, i tutaj mamy sześć złotych i wrzucamy do koperty. Następnie mamy trójkę. Jak będę mieć mniej drobniaków, to wtedy będziemy sobie latać po wyzwaniu, a teraz zrobimy to w ten sposób. Dobra, mamy trójkę. Kolejną trójkę. Mhm. Okej, mamy piątkę, to sobie jeszcze weźmiemy jedną piątkę. Dobra, i wiecie co? Polecimy sobie tak, jedynka, bo tutaj mamy same piątki, więc może jak trafi się jakaś dyszka, to wtedy ją dorzucę tu. Okej. Mm. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. A weźmy tak, skończmy z przytupem. Szósteczkę sobie zakolorujemy. Ogólnie jeśli chodzi o Sharpie, to ja nie kupiłam ich specjalnie do tych wyzwań. Po prostu jestem ogromnym freakiem. O, to jeszcze też trzeba schować. Jestem ogromnym freakiem papierniczym, więc kiedyś jak byłam właśnie z przyjaciółką w Londynie, to zakupiłam sobie cały zestaw full kolorów, więc teraz mi się przydadzą. Podliczam sobie, ile tutaj odłożyliśmy. No i mamy dwadzieścia cztery złote. I też sobie tutaj zapiszemy z tyłu, jest siedemnasty plus dwadzieścia cztery i mamy razem dwadzieścia cztery. Dobra. Git, jakby to powiedzieć. Ok, to teraz zabierzmy się za bingosową. Bo kolejne wyzwania już zostały nam piątek, dwójek i złotówek, więc tych pięćdziesiąt groszy chciałabym trochę jeszcze wykorzystać, więc rzucamy kostką. Wpadła nam trójka, ok.
Dobra. I jeszcze raz. I wypadła nam dwójka. Jeśli byśmy trafili podwójną liczbę, taką samą, czyli na przykład dwa razy trzy, to byśmy odkładali podwójną kwotę. Ale teraz mamy do odłożenia piątkę, więc weźmiemy sobie dwa złote, trzy, cztery i pięć. I rzućmy sobie jeszcze raz. pięć, super. Ładnie nam się akurat tak układa od początku. I mamy dwójkę, jeszcze jedną. Dobra. Czyli odłożymy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć i dwa złotówka i dwa złote. Tak sobie patrzę, może jeszcze raz byśmy zagrali. A dobra, czemu nie? Cztery. Mhm. I jeden, no i super. Dobra. Czyli mamy tak. Raz, dwa, trzy i cztery i pięć. Teraz sobie podliczmy, ile tutaj mamy, czyli mamy pięć, dwa, trzy, jeden, cztery i dwa. Czyli tutaj odłożyliśmy siedemnaście złotych. Ta sówka już ma status finansowy i żeby wykorzystać ją całą, to zapiszę sobie od razu tutaj, bo wiadomo, że pierwsza idzie data, potem tyle, ile dołożyliśmy, czyli siedemnaście oraz suma znajdująca się w kopercie, czyli w tym momencie tylko siedemnaście. Albo tylko, albo aż, zależy, <laughs> kto jak na to spojrzy. A nie tą stroną, dobra. No i okej. To teraz w takim razie zostało nam wyzwanie puzzle. I liczymy, ile mamy. Piątka. Mamy cztery piątki, więc dorzucę je tutaj do koperty i zakolorowuję cztery puzzle. Tak sobie wezmę, o, żeby mi to za długo nie zajęło. No i okej, super, dobra. Czyli mamy dwie dyszki.
Mój słoik dwójek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście nam dwójek zostało. Dobra. No i pięknie. Cały pierwszy rządek mamy zaznaczony. Wkładamy sobie tutaj dwójeczki. No i teraz złotówki na sam koniec. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Dobra, elegancko. A, widzicie, nie zapisałam w dwójkach, ile było. Było jedenaście dwójek, czyli dwadzieścia dwa złote. A w jedynkach było ich czternaście. Czyli też mamy siedemnaście. No i dobrze, w tym filmie rozłożyliśmy sobie takie większe monety na wyzwania. Podliczmy, no jak widzicie, już, już mi się tutaj na pewno nie zapnie, ale liczyłam się z tym. Dobra, i teraz policzmy sobie w sumie, ile w tym momencie mamy we wszystkich wyzwaniach odłożone.
No i dobrze. I mamy już w tym segregatorze sto siedemdziesiąt siedem złotych i osiemdziesiąt osiem groszy odłożone. Jako że jeszcze mamy do zrobienia wyzwanie miliony monet i tych monet nam zostało tutaj no naprawdę sporo. Jeszcze te pięćdziesiątki dorzućmy. <laughs> No tego jest yy, góra monet. To tak sobie pomyślałam, że na to wyzwanie, żeby ten film nie był też nie wiadomo jak długi, nagram kolejny, jeśli oczywiście będziecie mieli ochotę to obejrzeć. Bo ja oczywiście będę miała ochotę to pokolorować i podkładać do słoika te wszystkie drobniaki. Także dzisiaj już żegnam się z Wami, życzę Wam przyjemnego i miłego weekendu bądź tygodnia, zależy kiedy to oglądacie. Trzymajcie się zdrowo i co? I do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Pa!